Hold up, I am on my way. I'm in motion.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu vlogmasu, chyba trzeci? Czy drugi? Chyba trzeci. Chyba. <clears throat> Ale będziecie to widzieć na samym początku. Tak jak widzicie, się karmię tutaj z małą. Jest godzina siódma trzydzieści siedem. <clears throat> Ja wstałam o szóstej, chwilę po szóstej, bo ona się tak obudziła na jedzenie. To tam troszkę zjadła i zasnęła, dlatego po godzinie znowu chcę. E, no i y, poćwiczyłam i wykąpałam się, kiedy ona tutaj spała. Więc jest progres. Niestety nie zdążyłam zjeść, ani zrobić sobie kawy, no ale to zaraz sobie zrobię i wypiłam też z samego rana wodę z cytryną, co oczywiście no fajnie i dobrze się czuję. <laughs> Po prostu dobrze się czuję. <clears throat> Całego y, tego ćwiczenia nie dokończyłam, bo już po prostu nie miałam siły, ale powiedziałam, powiedziałam sobie, że powolutku do celu i będzie okej. <clears throat> Ile ja bym chciała w ogóle ważyć, do jakiej wagi bym chciała dotrzeć? Na ten moment siedemdziesiąt, to by było naprawdę fajne, więc karmię się, bateria kończy się yy, i będę sobie oglądać YouTube'a tutaj, coś obejrzę. <laughs> To na pewno. A potem powiem wam, jakie mamy plany na dzisiaj, bo są dość spore, bo wychodzimy z domu. Zrobiłam sobie koktajl bananowy z mlekiem i z płatkami owsianymi i tyle. Policzyłam sobie kalorie z aplikacją Fitatu, plus jest kawa, plus Aurora tutaj. Nie wiem, czy udaje się zasnąć. Mm. Zostawiła trzydzieści ze stu dwudziestu. Tak jakby marudzi, ale nie płacze, ona marudzi. Chciałabym jeszcze otworzyć kalendarze z czekoladkami. Dwójka. Tu. Pod jedynką. Czerwony. Czerwony chyba był cały czekoladowy. Tak przynajmniej mi się wydaje. No i z biżuterią muszę tylko odwrócić. Dwójka na środku. Pewnie obstawiam jakąś bransoletkę. <laughs> Nie, nie obstawiam bransoletki. Obstawiam jakiś naszyjnik.
Nic. Fajnie. Nic się poprzesuwało tak jak rok temu. No nie wiem, czy to jest od tego. Może wypadło mi coś z góry. Oj, myszko. <clears throat> Naszyjnik. Taki. No wygląda ciekawie. E, tylko to jest e, jakby w tą stronę. Ostrość. Musiałam znowu zacząć nagrywać. To jest tak jakby e, znowu ta taka, taki ala śrubokręt, jak było w tamtym roku właśnie w srebrnym, tylko że to jest ułożone w ten sposób, a w srebrnym było tak. Szczerze wolę tak, lepiej to wygląda niż taki. No ale odpakujmy. No i oczywiście jestem tego świadoma, że się poprzesuwało wszystko i tak dalej. Hmm, nawet nie będzie to wyglądać tak źle. Sobie założę to teraz. I myślę, że też kolczyki sobie założę. O. Nie, też wygląda dobrze. Ja ten srebrny bardzo, bardzo lubię i nosiłam go cały rok, że tak to powiem. E, teraz będę zabierać się za montaż vlogto-, vlogtobra. Vlogmasa z wczoraj, bo nie miałam kiedy. Mała po szesnastej, tam po siedemnastej. Zrobiła się taka marudna, tak chciała dużo jeść. E, dosłownie zjadła trzy butelki praktycznie po sobie, tylko że bardzo wolno jadła te wszystkie butelki. E, ale jadła. Więc no, no było ciężko. Ona teraz też jest śpiąca, bo ziewa, ale marudzi. E, a jak przystawiam do butelki, to e, raczej e, nie będzie z tego zadowolona. Pociumka trochę i, i tyle. Więc ciekawie. Wczoraj też nie nagrywałam dużo. Ale dość sporo gadałam, to dobro. Dzisiaj troszeczkę więcej nagram takich przebitek, mi się wydaje. Będzie dużo muzyki. Masz, smoka, masz. E, więc tak mi się przynajmniej wydaje. E, I co dzisiaj będziemy robić? E, bo wam nie powiedziałam, co będziemy dzisiaj robić.
Pierwsze. E, muszę tutaj, znaczy troszeczkę, troszeczkę posprzątać. Ale to takie klasyczne porządki, czyli łóżko ogarnąć, w kuchni zmyć naczynia e, i, i takie szybkie małe porządki, że tak to powiem. Mm, a na piętnastą e, jeszcze, jeszcze obiad muszę zrobić, ale to dopiero jak Bartek przyjedzie. Mm, mi się raczej uda. Tak przynajmniej mi się wydaje. Mm, dwa razy to klikam. <coughs> E, obiad muszę zrobić, czyli... O właśnie, rozmrozić kurczaka muszę. Bo wiecie co, później rozmrożę. Jak przy następnym obudzeniu się. Bo tak mi teraz... Kurde, się przesunąć nie mogę. Bo tak mi teraz szkoda tego, że ona zasnęła, a bym chciała się zająć tutaj pracą. Po prostu, więc nie chcę jej budzić tym niestrzygającym, no wiecie, tym fotelem, co non stop, kurde, wydaje z siebie dźwięki. A obiad muszę zrobić, muszę rozmrozić kurczaka e, i zrobić kotlety z piersi kurczaka i do tego ziemniaki. Żadnej surówki nie mamy, ale mam marchewkę. To może ją zetrę. Będzie marchewka. Ale Bartek nie lubi takiej surowej marchewki. Więc raczej, raczej chyba nie, nie będę się w to bawić. E, tak. I na piętnastą chyba dziesięć, nie czterdzieści, tylko dziesięć, e, mamy U S G bioderek w szpitalu, w którym Aurora się urodziła. Więc sprawdzimy, czy wszystko jest ok. I chyba też ją tam zmierzą po długości. Jestem ciekawa po prostu, jako, jaki ona teraz jest wzrostu, że tak to powiem. Mm, bo praktycznie jeszcze trochę i wyrośnie nam z tego kokonu, w którym aktualnie śpi na łóżku. W koszu Mojżesza jeszcze troszkę posiedzi. Jeszcze jest okej. Więc spoko. Mm, ale w, właśnie w tym kokonie wydaje się taka duża, jak, jak, nie, jak była po prostu malutka, to teraz wydaje się taka duża w nim. E, I taki fun fact, aktualnie mamy dziewczynkę, która waży cztery kilogramy czterysta sześćdziesiąt. Teraz prawdopodobnie cztery dwieście.
Więc fajnie. A w niedzielę będzie miała sześć tygodni. Więc będzie sporo. E, właśnie po łyski bioderku, e, <clears throat> po wizycie u lekarza jedziemy e, na Młociny i będziemy tam robić e, zakupy. Ja bym chciała do Primarka zajrzeć, po prostu tak z ciekawości, co tam ciekawego jest. Może jakieś fajne dekoracje świąteczne. Fajnie by było kupić e, dziadka do orzechów, bo teraz wszyscy mają na tym punkcie... Zobaczymy jak długo. Bo wszyscy teraz mają na tym punkcie jakąś, jakiegoś fioła. E, właśnie na temat dziadków do orzechów i ja też bym chciała, bo jakoś tak kojarzy mi się świątecznie, ale nigdy go nie miałam. Tylko widzieliśmy go wczoraj w Dino, ale czterdzieści złotych za takiego małego, nie wiem, czy bym chciała. Może będzie coś w Dealzie um, lub nie. E, chciałabym też zajrzeć do sklepu S F D, bo chcielibyśmy z Bartkiem kupić e, sobie jakieś tam odżywki. Ja bym chciała odżywkę z Oldane. Skorze-, skorzystać z tego. Po prostu. E, I coś tam jeszcze właśnie od jej serii kupić. Chyba Beauty Rose? Tak przynajmniej mi się wydaje. Na włosy, paznokcie, bo są w tragicznym stanie, a mam nadzieję, że mi to pomoże. Przynajmniej paznokcie są w tragicznym stanie. Mam nadzieję, że mi to pomoże w jakimś stopniu. E, a Bartek e, chyba taki klasyczny shake, e, w sensie odżywkę białkową, co my mieliśmy rok temu. Taką klasyczną. E, z whey protein czy coś takiego. E, no i ogólnie ja szukam sukienki beżowej, jasnej. Jasnej beżowej sukienki. Um, albo już w desperacji ewentualnie jakąś bluzkę, ale wolałabym sukienkę e, na święta. Mm. No i do Dealza może jakieś zakupy takie spożywcze. Nie wiem, czy jest w Młocinach jakiś Carrefour czy coś takiego, nie, nie pamiętam. Więc zobaczymy i taki jest plan. A oczywiście wszystko będziemy robić z małą. Więc taki dłuższy wyjazd na <clears throat> galerię będzie pierwszy raz z nią. No taki dłuższy, dłuższy ponad no te cztery godziny. Bo tak to na trzy, dwie byliśmy. Dobra, ja tutaj nie wiem, co będę robić. Czy montować odcinek, czy zajmować się nią, ją karmić. Nie mam tego pojęcia, bo zaczyna się budzić i marudzić. No, Po prostu chciałabym dokończyć śniadanie.
Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
No to nie mamy prądu. Fajnie. Ja to ja, ale podgrzewacz do mleka. O.
Luna! Cicho. Dzięki ktosiu, kto żeś zepsuł coś. I to w sumie było sekundowe. Jest nieźle. I ciekawa jestem, czy to, co zrobiłam, um, zapisało się, czy się nie zapisało. Kocham. Kocham to po prostu.
We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Dance, dance, Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna okay? Dance, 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 come on. Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us.
Jesteśmy w galerii. Już. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, czy nie. Byliśmy na U S G, jeżeli to w ogóle można nazwać U S G. W ogóle. Bo ona tylko mm, pokręciła tymi nogami i stwierdziła, że okej. I umówiła nas na kolejne U S G, które będzie dwudziestego trzeciego, czyli jak Aurora będzie miała dwa miesiące. I o, y, I umówiła nas też na badanie kontrolne jakieś w lutym. Więc no takie badanie trwało, nie wiem, może z dwie minuty? To badanie trwało jakieś dwie minuty tylko. Ale taki, taka ciekawostka też, że e, spotkaliśmy, znaczy nie przywitaliśmy się, ale Bartek zauważył, ja też zauważyłam, ale nie było jakoś się minąć czy coś. E, panią z dzieckiem, która byłam na sali. <laughs> W, w szpitalu, jak siedziałam po prostu z małą. Więc ciekawie. E, I teraz e, kupiliśmy prezenty, dużo prezentów, trzy paczki mleczka dla małej. E, ja to wam wszystko pokażę, oprócz prezentów oczywiście. E, myślałam, żeby nagrać haul. Może nagram haul, nie wiem. Nie wiem, czy nagram haul, czy nie. Będę chyba musiała się doradzić, bo ewentualnie e, wrzuciłabym go w niedzielę. Bym tak też stwierdziła, żeby e, w niedzielę nic nie nagrywać, albo w poniedziałek, albo w poniedziałek, bo bym tak jutro nagrała i wrzuciłam je w niedzielę, ale w niedzielę bym nie nagrywała i w poniedziałek by wyszedł i w poniedziałek bym nagrywała na wtorek vloga. To myślę, że tak to zrobię. Nagram wam takiego krótkiego haula, myślę, z tych zakupów dzisiejszych. A oprócz prezentów oczywiście. No, żeby po prostu w niedzielę nic nie nagrywać, bo nic nie będziemy robić. Praktycznie. Mm, jutro zamierzam udekorować e, dom, znaczy dom, no, dekorowanie po prostu. Jeszcze na Pizzę Hut idziemy później. Parę sklepów jeszcze obskoczymy. Teraz jesteśmy na parterze, gdzie jest Primark. Więc idziemy do Primarka. Eee, sporo zrobiliśmy.
This song doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.